Cześć! Czy zastanawiałeś się nad pójściem do klasy z dodatkową nauką języka białoruskiego? Jeśli tak, to mogę powiedzieć Ci, że nie ma się czego obawiać. Sam się bałem, jednak niepotrzebnie. Nauczyciele są wyrozumiali dla osób zaczynających naukę języka białoruskiego. Też się bałem, że sobie nie poradzę. Okazało się, że informacje uzupełniające temat są w języku białoruskim. Na pewno też sobie poradzisz. Życzę powodzenia i do zobaczenia.
Pewnie sobie teraz myślisz, że skoro to jest klasa dwujęzyczna, to wszystkie przedmioty będą nauczane w języku białoruskim. Nic bardziej mylnego. Jednocześnie po polsku i po białorusku będziesz się uczyć EDB i muzyki w pierwszej klasie, a także historii i geografii.
Co mogę powiedzieć o klasie dwujęzycznej Białorusi? Na pewno to, że to był mój świadomy wybór, przy czym nie uczyłam się języka białoruskiego wcześniej, ale normalnie zaczęłam się uczyć w Białorusie i nie można być ocenianym na przedmiotach, które mają treści dodatkowe po białorusku.
Dobry dzień!
Serdecznie zachęcamy do wstąpienia w oddział dwujęzyczny.
W naszym planie znajduje się dodatkowa godzina języka białoruskiego, dzięki której mamy większe szanse na uzyskanie tytułu finalisty bądź laureata w Olimpiadzie Języka Białoruskiego.
Ten tytuł zwalnia z pisania matury i umożliwia przejście na indywidualny tok nauczania.
Pozwala też ubiegać się o stypendium.
Zapraszają u dwóch mowny klas.
Dobry dzień, darahija siabry.
Pamiętajcie, nie bójcie się prosić o pomoc czy o wskazówki nauczycieli, jak i zarówno nas, uczniów, bo wiemy, że początki bywają trudne.
Czy wiecie, że klasa dwujęzyczna to idealny sposób na to, aby uczestniczyć w większej ilości wycieczek oraz poznawać nowe, wspaniałe osoby?
Запрашаем у двухмоўны клас.